Cześć wszystkim, tutaj Pixi. Zapraszam Was na kolejną moją wideorecenzję. Dziś omówię, przedstawię Wam figurkę z serii Hobbit Niezwykła Podróż Gandalfa Szarego. Kupiłem tą figurkę w Empiku za mm, powiedzmy około pięćdziesiąt złotych. Powiem szczerze, że myślałem, że cena jest dość dobra, zwłaszcza jeżeli spojrzę na ceny Transformersów, które kupuję. Jednak potem poszperałem po Allegro i, i faktycznie te figurki tak naprawdę kosztują z tej serii dużo taniej. Choć akurat odnośnie tego Gandalfa, którego tutaj widzicie, identyczny egzemplarz na Allegro znalazłem za pięćdziesiąt trzy złote plus koszty wysyłki. Także w Empiku nie było, jeżeli chodzi o tą figurkę, tak źle, ale te pozostałe figurki, które były w Empiku, jak Bilbo yy, i tak dalej, i tak dalej, yy, były w cenie również pięćdziesiąt złotych niecałych. I na Allegro są one dostępne nawet w połowie te, tego, jeżeli dobrze poszukacie, także yy, polecam. Dobrze, przejdźmy teraz do omówienia samej figurki. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, figurka się przewróciła. Jak pewnie zauważyliście, rozebrałem troszkę Gandalfa, oczywiście w cudzysłowie. I co odnośnie tej figurki? Na pewno każdy z Was, kto oglądał czy którąś część z Władcy Pierścieni, czy też Hobbita, bez problemu rozpoznałby tą postać. Widać, że jest to Gandalf szary i nikt inny nie może to być, chyba że ewentualnie możemy go pomylić z Gandalfem białym. Ale odnośnie tej figurki, moim zdaniem jest ona fenomenalna, wręcz niesamowita. Po prostu dbałość o szczegóły w niej uderza w oczy. Spójrzcie na twarz, twarz tej figurki. Może przybliżę wam ją w ciut inny sposób. Zobaczcie, jak ona kapitalnie wygląda. Wiem, że tutaj akurat na tym filmiku wygląda Gandalf trochę, ta jego skóra wygląda jak żółta, hmm, niczym Mateusz Borek na ostatniej gali G S W. Ale mniejsza o to, Gandalf jest w rzeczywistości trochę bardziej blady, jest bardziej biały niż żółty, nie jest Chińczykiem, także spokojnie. I zobaczcie, twarz ta niesamowicie odzwierciedla twarz Iana McKellena, osoby, która grała Gandalfa. Po prostu dbałość, dbałość, szczegółowość, szczegółowość, coś, co mnie niesamowicie cieszy. Spójrzmy jeszcze dokładnie na tą figurkę. Zobaczcie, tu ma pas brązowy, ma pas, który trzyma dwa właściwie, no właściwie uprząż, która trzyma jego pochwę na miecz. Jest to po prostu niesamowita, niesamowita figurka. I co odnośnie tej figurki jeszcze? Gandalf ma kilka akcesoriów, z którymi przychodzi. Jednym z tych akcesoriów jest właśnie wspomniany już miecz. Ten miecz jest oczywiście w tej pochwie i możemy go sobie wyjąć i włożyć oczywiście Gandalfowi w rękę. I wtedy Gandalf ma miecz. Jeżeli dobrze pamiętam, jest to miecz, który został stworzony przez elfy, ale mogę się mylić oczywiście, zobaczcie. I bardzo fajnie to wygląda. Oprócz tego Gandalf przychodzi nam w komplecie ze swoim magicznym kijem.
który też również może trzymać w ręku. Zaraz wam powiem, dlaczego tak trzymam tą figurkę, dlaczego ona jest u mnie tak niestabilna. Ale zobaczcie, przychodzi z tym kijem i może to trzymać w ręku. Yy, przy, przy, przybliżmy się też temu, te, te, temu kijowi, dokładnie temu magicznej, magicznemu yy, czemuś. Zobaczcie, bardzo w filmie również wyglądało to niemal identycznie jak tutaj. Jest to po prostu coś dla mnie fenomenalnego. Wiem, że się powtarzam i wiele razy użyłem tego słowa tutaj już, ale po prostu jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tą figurką. Dlaczego ta figurka u mnie tak słabo stoi? Ano dlatego, że ta stopa u mnie, lewa stopa, jest strasznie, ale to strasznie zresztą widzicie, luźna. Jak widziałem inne zagraniczne recenzje tej figurki, ten problem nie istniał, więc prawdopodobnie ja miałem pechę, zresztą jak zawsze, i trafi mi się taki egzemplarz. Odnośnie wielkości tej figurki, bo pewnie wiele osób to interesuje, pokażę wam właściwie dość dziwne zestawienie, bo pewnie nigdy nigdzie indziej, jeżeli sami tego nie zrobicie, nie spotkacie takiego zestawienia. Mamy Gandalfa razem z Bumblebee, z First Edition Bumblebee z Transformers Prime. Ale żeby lepiej to wam zobrazować, ile Gandalf tak naprawdę ma wzrostu, postawmy przy nim linijkę i Gandalf się przewrócił, ale mniej więcej ma szesnaście siedemnaście centymetrów wzrostu, musicie mi wierzyć na słowo, chyba że nam się uda to go znowu postawić. No, bez kapelusza ma, zatrzymuje się tutaj, w tym miejscu, a więc ma to szesnaście centymetrów. Bez kapelusza, z kapeluszem będzie miał półtora centymetra więcej, także no jest taką dość typową figurką. Odnośnie pozowalności Gandalfa, z wyjątkiem tej nieszczęsnej stopy mojej, właściwie to jego, ale w moim egzemplarzu, yy, figurka no nie jest zbyt może bardzo pozowalna, ale, ale jednak yy, jakiś tam element pozowalności ma. Bardzo dobrze rusza się przede wszystkim w łokciach, gdzie tak naprawdę w każdą stronę możemy obrócić jego ręce, czy w prawo, czy w lewo, w górę, w dół. Przy ramionach, ramiona do przodu, do tyłu, minimalny zakres, ale jednak w górę, w dół. Jego głowa, no rusza się tylko taki kawałek ze względu na to, że yy, ma takie włosy, tak prawdopodobnie jest. W pasie. W pasie może zrobić trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, jak widzicie. Yy, ledwo, bo ledwo. No i tak, zajrzyjmy teraz pod sukienkę z boczuchy. Yy, mamy tutaj również stawy w kolanach. Yy, tym, że no, to powiem szczerze, że przez to, że Gandalf ma tam właśnie taki płaszcz czy coś takiego, yy, jest to tak średnio potrzebne tak naprawdę, do pozowalności tak średnio służy i średnio się przydaje tak naprawdę.
Okej. No niestety problemy z pozowalnością Gandalfa sprawiły, że musiałem na chwilę przerwać kręcenie i w związku z tym dłużej będę teraz w tej chwili trzymał Gandalfa, a nie jego stawiał, ponieważ jakiekolwiek, jakiekolwiek postawienie jego w tej chwili nie ma sensu, ponieważ za chwilę nam się... O, akurat teraz stoi, ale zaraz jak coś ruszę, to się przewróci. Ale jeszcze stoi, to skorzystajmy chwilkę z tego. Gandalf odnośnie akcesoriów przychodzi nam jeszcze z kapeluszem, który miał w swoim filmie. No i widzicie, znowu się przewrócił. Ten kapelusz, jak widzicie tutaj w środku, nie jest dość regularny, okrągły, nie jest to typowy kapelusz, tylko właśnie ma takie wyżłobienia. To te wyżłobienia ma dlatego tylko, żeby lepiej trzymało mu się na głowie. Więc założymy Gandalfowi kapelusz. I jak widzicie, ten kapelusz bardzo dobrze się trzyma, poruszamy figurką i trzyma się lepiej niż jak Gandalf stoi tak naprawdę. Także no fajny ten kapelusz jest, bardzo fajnie wykonany. No i przychodzi jeszcze z tym, nie wiem jak to nazwać, peleryną, płaszczem, czymś, co jest fajnie, fajnie to wygląda. W tym, że bardzo ogranicza ruch-, ruchliwość Gandalfa, zwłaszcza jego rąk, właściwie przede wszystkim jego rąk. Zakładamy to w ten sposób, jak już widzicie tutaj te włosy odstają trochę od tułowia, od pleców i od barków, dlatego to wchodzi nam dokładnie pod te włosy, tak żebyśmy lepiej to mogli sobie spokojnie założyć. Jest to dość takie, nie wiem, plastikowe, gumowe to tworzywo, także jest w miarę elastyczne i nie powinno się z tym za bardzo dziać, jeżeli troszeczkę to nagniemy. W ten sposób to wygląda i widzicie, ruszamy rękami i taka dziura, dziwna przestrzeń nam się to robi, bo powinno tak naprawdę to opuszczać się razem z tym. No ale ogólnie daje radę. Możemy dać teraz mu ten magiczny kij, jego różdżkę. Ciężko powiedzieć, co to jest. Właściwie to jest magiczny kij, to nie jest różdżka. Założymy mu kapelusz i próbujmy ustawić. Teraz to będzie chwilkę czasu trwało. Pamiętajcie, że problem z tym, z tą stabilnością jest właściwie tylko, znaczy nie wiem czy tylko, ale w tym egzemplarzu, bo jak już wcześniej wspomniałem, w innych tego nie widziałem i nie mają ludzie takiego problemu. A teraz akurat Gandalf stoi. Zobaczcie, no wygląda to, no i to idealne słowo pasuje właściwie do Gandalfa, epicko, po prostu wręcz niesamowicie. Spójrzcie również na dłonie, bo na to wcześniej nie zwróciłem uwagi. Ma tu takie rękawiczki z odkrytymi palcami, naprawdę coś niesamowitego. Jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić odnośnie Gandalfa, mógłbym mieć ciut brudniejszą twarz. Ponieważ w filmie miał brudniejszą twarz, bo ponieważ często jakoś tak dziwnie chodził po jakichś norach, dziwnych rzeczach, ale na początku miał czystą, także może nie przyczepiajmy się aż tak zbytnio i zobaczcie, no po prostu jest fenomenalna ta figurka. Z wyjątkiem tego, że moja stopa tutaj lewa jego jest w fatalnym stanie, przez to figurka słabo stoi, ale jak postawi się na półce, to stoi, jeżeli tak zbytnio nie, nie tańczymy, nie wiem, nie wykonujemy jakichś gwałtownych ruchów, to figurka będzie w miarę dobrze stała. Także naprawdę polecam wam tą figurkę z kapeluszem również. I w zasadzie to wszystko. Do następnej recenzji, trzymajcie się, hej.